Proszę Państwa, i teraz o tej konferencji. Ja może, ja może e, zrobię tak. O, słuchajcie. To jest moja, nasza konferencja. Eee, obejrzyjcie sobie. Konferencja Skłodowscy kropka p l. Później sobie obejrzycie, a teraz Wam tylko pokażę, co to jest. Będziemy mówili o tym, jak buduje się yy, silną firmę na lata. Będziemy mówić o C I T-cie estońskim w praktyce. Będziemy omawiać cały proces przekształcenia w spółce. Tam są zebrani wszyscy ludzie, tam są, proszę Państwa, zebrani wszyscy ludzie z mojej organizacji i nie z mojej organizacji, i z, po, i z naszych pokrewnych, i pod patronatem Business Center Club, i z Francuskim Instytutem Zarządzania. I tam są fajni goście, którym ja pół roku myślałem o tej konferencji, żeby ich ponamawiać na to, żeby to zrobili. To jest konferencja dla ludzi, którzy albo mają, albo zaraz będą mieli pięć, dziesięć, piętnaście milionów przychodu i zastanawiają się, w którą stronę pójść, żeby dalej dobrze, bezpiecznie, zdrowo prowadzić swój biznes. Nawet tytuł wymyślimy do tego, jak zaprojektować swój biznes. I wracam do... Będzie kawałek o zmianach w prawie podatkowym, będzie fantastyczna grupa ludzi. Tam będzie i właściciel Zoborysew, i będzie właściciel S M A, i będzie ktoś od nas ze spółki. Jak zbudować imperium, proszę Państwa. Mamy krótki czas na networking. Będzie fantastyczna opowieść o tym, jak nasi klienci prowadzą administrację, połączoną ściśle z księgowością. I będziemy mówili o ryzykach w zatrudnieniu pracowników. A drugiego dnia, bo będzie jeszcze kolacja, mam nadzieję, że będzie też muzyka do tej kolacji, wymyślimy to jeszcze. Eee, Piotr Pytel, facet, który się zajmuje, słuchajcie, zawodowo e, uwalnianiem prezesów od, nadmiar, od nadmiernej pracy. On jest genialny w tym, naprawdę. On opowiada, jak to zrobić, żeby nie pchrarować codziennie czternaście godzin. No i on to za pieniądze ludziom tłumaczy i oni są zachwyceni tą robotą. Opowiem wam o tym, jak to się robi. E, będzie o nadzorowaniu biznesu, rachunkowość zarządcza, to jest mój konik, ja będę wam o tym opowiedział. Będzie o sukcesji i o fundacji rodzinnej. Będzie wycena przedsiębiorstwa, jakbyście chcieli sprzedać swoją firmę, to jak to się robi, żeby to drogo sprzedać, jak to zrobić. Będzie o firmie na pokolenia, czyli o firmach rodzinnych, o odpowiedzialności osób zarządzających, międzynarodowa optymalizacja podatkowa i networking. Musiałem wam to pokazać, bo to jest moje dziecko. Ja jestem bardzo zadowolony z tego, że e, ta konferencja się w listopadzie odbędzie. piętnaście godzin programu, kolacja, dwie sekcje networkingowe, oczywiście przerwy kawowe. Do tego To mój pomysł. Każdy z, yy, z Państwa, który przyjedzie na tą konferencję w ramach biletu, dostanie bezpłatną konsultację z dowolnym wybranym prelegentem, również ze mną, jeżeli wy będziecie wybierać tylko mnie. Ale mam nadzieję, że nie, bo <laughs> wtedy będę się tylko spotykał. Weź tu odbębnij dwieście spotkań. No ale jakoś to zrobimy do końca stycznia, nie? Czy tam do końca lutego. Eee, tak samo będziecie mogli się spotkać Państwo z Piotrem Pytlem. Eee, on również zgodził się na to, żeby dla każdego, kto chce e, poczuć się jak e, prezes w swojej firmie i nie chrarować po czternaście godzin dziennie, on również poświęci dla Was ten czas. Mm, jeżeli będziecie chcieli Państwo zostać w hotelu Arche, to dostaniecie zniżkę na nocleg, pakiet konferencyjny, w tym prezenty od partnera, nagrania po konferencji, certyfikat i teraz ile to kosztuje? Eee, to jeszcze chyba do końca września jest trzydzieści, do trzydziestego września jest jeszcze zniżka ta, a ja jeszcze wytargowałem, bo to jest na konferencja skłodowscy kropka p l, do yy, też do trzydziestego września, jeszcze dodatkowe dziesięć procent zniżki, ale to jest tylko do dwudziestej trzeciej pięćdziesiąt dziewięć w poniedziałek. <laughs> Tak sobie wymyśliłem. Dobrze. Potem już będzie mm, drożej. Tych miejsc na razie jeszcze y, trochę jest. My tam mamy zarezerwowane i, y, chyba y, sto pięćdziesiąt. To jeszcze na razie jeszcze jest. Jest oczywiście też online. E, zachęcam Państwa serdecznie, bo to będzie fantastyczna rzecz. Co roku będziemy teraz taką konferencję robić. Robiliśmy wcześniej pre, pre-M B A, tylko właściwie dla naszych klientów. Yy, wyjątkowo się zdarzało, że ktoś mógł przyjść z zewnątrz. Teraz jest to konferencja otwarta. Zapraszam serdecznie. Yy, I tajny kod, żeby te dziesięć procent zdobyć, to jest tajny kod, trzeba tam wpisać tajny kod i wtedy się zrobi tak, jak tutaj Karolina yy, mi napisała. Jeżeli macie wątpliwości, to piszcie na konferencja małpa skłodowscy kropka p l.